Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężyć.
Szanowni Państwo, to dla nas wielki zaszczyt móc celebrować w gronie znamienitych gości tak ważną uroczystość dla piątej Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej. Od kilku lat spotykamy się w miejscu, gdzie dobiegł kres żołnierskiej drogi dwóch oddanych patriotów. Porucznika Mieczysława Dziemieszkiewicza, pseudonim Rój, który z dniem pierwszego marca dwa tysiące osiemnastego roku został patronem naszej brygady, i jego podkomendnego podporucznika Bronisława Gniazdowskiego, pseudonim Mazur. trzynastego kwietnia to także symboliczna data upamiętniająca ofiary zbrodni katyńskiej, polskich obywateli, inteligencji, księży, oficerów Wojska Polskiego, społeczników. Dokładnie siedemdziesiąt trzy lata temu w tym miejscu, w nocy z trzynastego na czternastego kwietnia, zdradzeni i wydani polegli w wyniku obławy kilkuset funkcjonariuszy Grupy Operacyjnej Urzędu Bezpieczeństwa i Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Należeli do pokolenia, któremu przyszło żyć w czasach wymagających poświęceń, nieludzkich wyborów, które często przychylały, przechylały szalę życia i śmierci. Nie dane im było doświadczyć normalności, spokoju życia, o którym każdy młody człowiek marzy. Pomimo tego zachowali człowie-, człowieczeństwo, ogromny patriotyzm i miłość do ojczyzny mocno zakorzeniona w ich sercach pozwoliła z odwagą stawić czoła sowieckiemu reżimowi. To oni walczyli i zginęli, przelewając krew za niepodległą Polskę, za nasze miejsce na ziemi, w którym żyjemy, pracujemy, wychowujemy nasze dzieci i czerpiemy ze wszystkich dobrodziejstw dzisiejszej rzeczywistości. Jako żołnierze piątej Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej, noszącej imię Dziemieszkiewicza, przejęliśmy sztafetę pokoleń, by krzewić pamięć o historii niegdyś zepchniętej w czeluści zapomnienia.
By przekazywać kolejnym pokoleniom wzorce, postawy i wartości, które powinny być fundamentem nie tylko dla żołnierzy z dumą noszących mundur Wojska Polskiego, ale również dla każdego Polaka. Bo idąc za słowami Dziemieszkiewicza, spośród wszystkich narodów świata my, Polacy, winniśmy umieć najlepiej ocenić znaczenie i wartość słowa wolność. Cześć i chwała bohaterom!
Walkę o Wielką Polskę uważam za największy swój obowiązek. Wstępując w szeregi Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, mam szczerą i nieprzymuszoną wolę. Wpierw zginę, aniżeli zdradzę. Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu, Trójcy Świętej Jedynemu, że wiernie będę walczył o niepodległość Polski. Rozkazu wodza naczelnego oraz wszystkich innych przełożonych będę słuchał i posłusznie wykonywał. Tak mi dopomóż Bóg i Ty, Królowo Korony Polskiej.
Chcemy przez naszą pamięć i modlitwę podziękować Bogu za wszystkich, którzy nie wahali się oddać własnego życia, by nasza ojczyzna była wolna i niepodległa. Módlmy się. Boże Wszechmogący, polecamy Twojemu miłosierdziu dusze poległych naszych żołnierzy, którzy oddali swe życie w obronie drogiej ojczyzny i którzy przelali krew swoją w obronie nie tylko kraju naszego, ale i w obronie wiary świętej. Niech ich męczeństwo, poniesione w obronie wiary ojczyzny, uwolni ich dusze od mąk czyśćcowych i wyjedna im wieczną nagrodę w niebie. Błagamy Cię to przez mękę i śmierć Zbawiciela naszego, przez Jego serce najświętsze, przez zasługi i przyczynę Jego niepokalanej Matki oraz świętych patronów i patronów i patronek narodu naszego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos.